Uh. To buja czy nie buja, to buja, bez kitu wiem, że nie walimy w chuja, dla nas rapy są jak tlen i że przyjdzie taki dzień, że nie będę żył pod kreską. Póki co z grubym hajsem to nie witam się za często, lecz nie jest ciężko, jakby mogło się wydawać. Nie wszyscy to udźwigną, ale to już inna sprawa. Ty, ja mam bić brawa, każdy ma prawo do braw, ale nie prawo. Nie będę bił brawo dla praw, jakie nam dają. Ty tutaj naszą nawikę sprawdź, ziomki słuchają, są dumni jak kraj ze swoich flag. Więc teraz nasza na marsz, wszystkich zapraszam do świata. Tu ziomuś masz ile dasz, a bokiem dalej sałata. W obieg puszczam projekt zwykły spontan, po prostu jak tagi na szybach zielonego kiosku. Matysiak to moja ksywa, ludzie mnie lubią, nieważne jak się nazywam, zostawiam coś na długo. Każdy chce zarabiać hajsy, banknoty, wysokie kwoty, wszystkie po dwieście złotych. Kłopoty rosną jak cyfry na twoim koncie i oby koniec nie był przykry. A ja latam, szukam, pytam, gdzie sałata? Pukam od drzwi do drzwi, żeby zostawić C V. A ja latam, szukam, pytam, gdzie sałata? Pukam od drzwi do drzwi, żeby zostawić C V. Niby skąd mam brać cały ten hajs? Powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi ziomuś, skąd mam brać ciągle na to czas, by móc zarabiać i godnie żyć? Uh, skąd mam brać cały ten hajs? Powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi ziomuś, skąd mam brać ciągle na to czas, by móc zarabiać i godnie żyć? Uh, problemy studentów państwowych uczelni to hajs, szamachlanie, ale głównie pucha w kielni. Zadzwoni, powie mamie, nie mam kasy od niedzieli. Pozostało mu czekanie, aż kolejny przelew spełni. Co ty, kurwa, nie możesz się ogarnąć i myślisz, o mój Boże, dziś najebie się za darmo. Niefajną sytuację masz, widzę ją czarno. Całe życie wakacje, tak, dla mnie nie bardzo. Muszę coś robić, żeby zarobić, a ty przestań pierdolić, że żyjesz w niedoli, bo nic tak nie boli ludzi, którzy chcą pracować, jak to, że narzeka do woli bananowy chłopak. Bo ja latam, szukam, pytam, gdzie sałata? Pukam od drzwi do drzwi, żeby zostawić C V. Bo ja latam, szukam, pytam, gdzie sałata? Pukam od drzwi do drzwi, żeby zostawić C V. Niby skąd mam brać cały ten hajs? Powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi ziomuś, skąd mam brać ciągle na to czas, by móc zarabiać i godnie żyć? Uh, skąd mam brać cały ten hajs? Powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi ziomuś, skąd mam brać ciągle na to czas, by móc zarabiać i godnie żyć? Uh.